Pierwsza polska książka i pierwsza płyta poświęcona Tybaldowi IV, hrabiemu Szampanii, królowi Nawarry, która zawiera przekłady jego pieśni, arcydzieł literatury starofrancuskiej i zaśpiewane pieśni na płycie. Obszerne wprowadzenie ukazuje jego żywot i charakteryzuje to, jak próbujemy przyprawić te pieśni muzyką instrumentalną, głosem i słowem. Zapraszam.
Sercem moim boleść miota, serce moje rwie, z tej boleści nie wybawi mnie żadna śmiertelna istota. To miłości moc wszechwładna, pomoc mnie nie zbawi żadna, bowiem wiem, pani moja nienawidzi mnie. Wyrwać winnem z serca swego bez nadziei szał, przecieżem nie pragnął ani chciał ulec obłędowi jego. Lecz nie tłumię tej miłości, bo serdeczne doległości słodzi mi przenajsłodszy pożądania żar.